Jest tam kto? Otwórzcie!
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
Zajęty czym?
Podejmuje ważnych gości.
W takim razie powiedz mu, że przyszedł jeszcze jeden ważny gość. Geralt z Rivii. Nie odejdę stąd, dopóki z nim nie porozmawiam.
No dobrze, spróbuję. Proszę zaczekać. Sigi Reuven zaprasza. Ja nazywam się Happen. Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzienie.
Chodźmy.
Tutaj można się rozebrać. Ekwipunek będzie bezpieczny. Znakomicie. Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
Hej, białowłosy! Piękne ciało!
Miałaś rację. Nie rumieni się.
A Junior uciął mu rękę i kazał wrazić mu ją w zadek.
Większego.
Odesłał ciało z ręką wyciągniętą na zgodę.
Zagapienie też się płaci. Sprawa jest prosta. Junior dostał za... Wam gdzie nas ma.
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel Junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Jestem Wiedźminem.
Jakieś kłopoty w kanalizacji?
Wszystko jest pod kontrolą. Geralt to znajomy z dawnych czasów, co prawda.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem. Aaaa! Ty psi synu! Pozdrowienia!
Nigdy się nie nauczycie.
Pizdę go strzel! Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Nie przedstawisz mi swoich znajomych?
Dobrze, że nie ma tu Hapena. Zaraz by mnie zrugał za brak manier. Króla żebraków znasz. Zresztą, kto nie słyszał o tym mecenasie sztuki i patronie drobnych przedsiębiorców? A krasnoluda zwą Tasakiem. Siedzi głównie w rozrywce.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciatkojebcą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Jakieś pomysły, gdzie odszukam juniora? Będę wdzięczny za każdą wskazówkę.
Ziggy?
Warto mu powiedzieć. Geralt ma talent do znajdowania ludzi i jest dyskretny.
W takim razie zostawiam was.
No, zajrzę do ciebie jutro. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy. To się porobiło, ale dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej sześć razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony w Beauclair.
Przykro mi to słyszeć.
Przykro ci? No to załatwia sprawę. Jak jeszcze wyrazisz ubolewanie, to pewnie cudownie ozdrowieje.
Słuchaj, Reuven, a właściwie Dijkstra, bo nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki. Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj. Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
A co mi szkodzi? Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie. Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełnej kurwie z ogniem i mieczem.
Dlaczego ty i Bedlam nie chcecie wojny z juniorem?
Zawsze powtarzałem królowi Wizimirowi, że wojna nie rozwiązuje żadnych problemów. Ona rodzi problemy, które trzeba potem rozwiązywać innymi środkami. Za poczynaniami skurwiela ktoś stoi. Nie chcę zawijać juniora, dopóki nie dowiem się, kto to jest.
A wspólnicy znają twoją przeszłość? Wiedzą, że naprawdę nazywasz się Sigismund Dijkstra i byłeś szefem redańskiego wywiadu?
Gdybym razem z Tasakiem, Bedlamem i Juniorem zbudował młyn i mył mąkę dla okolicznych chłopów, to bylibyśmy wspólnikami. Bo to, że musimy się często dogadywać, nie czyni z nas partnerów. A czy wiedzą, kim byłem? Bedlam na pewno, a pozostali chyba się domyślają. Po prostu nie rozmawiamy o tym.
Może faktycznie warto popytać na mieście. Nawet jeśli junior siedzi w ukryciu, to nie mógł odciąć się od dochodów.
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarcha Hemmelfart przegrał tam kiedyś swój pierścień z rubinem i wybuchła awantura. Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest niewiele mniejszy niż z kasyna. Tam zawsze szukają ochroniarzy. Możesz też sprawdzić dom Skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
Gdzie znajduje się kasyno?
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej. Oficjalnie Skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc uważaj, co mówisz, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
To gdzie jest ta arena?
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście jest w kwartale Biedoty, na Okrawkach. Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na własne oczy Wiedźmina w akcji.
Wspomniałeś, że Skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną. Ale Junior jest za sprytny, żeby tam siedzieć.
Spróbuję znaleźć juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny. Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
Idź już, Wiedźminie. Aha, gdybyś miał problemy ze znalezieniem skurwiela, wróć do mnie. Znam te kanalie i może coś wymyślę.
Jesteś w kontakcie z Radowidem?
Ha, ha, ha. Widzę, że żarty się ciebie trzymają. Nie, nie jestem z nim w kontakcie i mam nadzieję, że już nie będę.
Nie wybaczył ci konspirowania z Filippą Eilhart?
Radowid nie wybacza. Nikomu. I nigdy. A już zwłaszcza czarodziejkom z loży.
A co z Filipą Eilhart? Masz jakieś wieści?
Same dobre.
To znaczy?
Potem jak Radowid wyłupił jej oczy, przepadła jak kamień w wodę. Przy odrobinie szczęścia wreszcie gryzie ziemię.
Myślałem, że byliście sobie bliscy.
Byliśmy, a potem Filipa nasłała na mnie zabójców.
Od szpiega do przestępcy. Ciekawa przemiana.
Tak naprawdę to jedno i to samo. Utrzymywanie informatorów, negocjacje, przekupstwo. Czasem jakieś skrytobójstwo. Stare sztuczki.
Ta, tylko kiedyś robiłeś to wszystko w imię jakiejś idei, a teraz?
A teraz uznałem, że dość wysługiwania się ideologią, że pora służyć samemu sobie. I póki co wychodzi mi to na dobre.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz sobie? Sam rozumiesz, że jako konesera poezji głęboko mnie to oburza. Nie daruję mu.
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim kumplem Żigolakiem. Mam własne problemy. A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra. Ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Rozumiem, że poza tym mi jeszcze zapłacisz.
Nic za darmo, co? Ciekawe, czy byłeś taki wyszczekany, jak cię Emhyr najmował.
Kto ci to powiedział?
Jak to kto? Emhyr.
Ha, ha, ha.
Nie zdradzę ci przecież imion moich informatorów. To by było kurewsko nieprofesjonalne. No ale dość ploteczek. Tak, zapłacę ci, zapłacę. To jak? Mogę na ciebie liczyć?
Może ci pomogę. O co chodzi?
Zamiast mówić, wolę pokazać. Obraz jest wart tysiąca słów i tak dalej. A, no i zdajesz sobie sprawę, że jeśli wygadasz, co tu zobaczysz, zarobisz kosę pod żebro.
Tak zakładałem.
Świetnie. Ostatnia prośba, a właściwie polecenie. Nie wyciągaj miecza z pochwy, o ile nie poproszę. Proszę za mną.